W pierwszych dniach sierpnia wspominamy sierpień 1980 roku, który obfitował w liczne działania, porywając kolejne grupy do zjednoczenia i walki o prawa pracownicze, ale nie tylko. Solidarność 80 przyniosła w efekcie nie tylko możliwość tworzenia legalnej grupy stojącej na czele praw pracowniczych, ale również zmianę ustroju w Polsce. Jak tamte dni wspomina jeden z bohaterów Solidarności Walczącej, Kornel Morawiecki, można było usłyszeć w czasie spotkania zorganizowanego w lubańskim Trecie.
Ja się cieszę, że tu jestem. No, będę mówił o tym, co będzie interesowało słuchaczy. No, chciałem powiedzieć trochę o Solidarności, chciałem powiedzieć o gazecie, którą wydaję. Najbardziej mi brakuje takiej wizji przyszłości, poważnej wizji przyszłości, bo to się myśli, że to będzie wszystko tak samo, jak teraz jest, ale widać, że ta rzeczywistość bardzo taka jest chora, skrzecząca i że ten układ właściwie taki generalnie, ten układ społeczny, polityczny się załamuje i to bardzo mało jest na ten temat dyskusji, rozważań, a rzeczy się tak rozwijają w złym kierunku, bo to nie tylko w Polsce, nie tylko po tej pokomunistycznej rzeczywistości, ale właściwie no, można powiedzieć, że ta sytuacja, która jest w tych centrach nawet kapitalistycznej jakby gospodarki, ona też wyraźnie ma takie jakby no, momenty, które nie wiadomo jak rozwiązać, takie znaki zapytania, zakręty, bardzo poważne zakręty. Myślę, że to jest bardzo, trzeba się nad tym zastanowić. To tak troszeczkę pasuje do tego, co myśmy mówili w stanie wojennym. Myśmy mówili o tym, że ten ustrój, który będziemy budować, to nie będzie taki ustrój, który będzie naśladował Zachód, że to będzie ustrój bez bezprawia, ale i bez bezrobocia, że to będzie Polska solidarna i taką Polskę chcielibyśmy. I to wizja takiej Polski solidarnej stoi jakby no tak przed nami, jakby trzeba ją też nazwać, trzeba ją jakby zaproponować, potem trzeba ją organizować. To jest wielka praca dla pokolenia, które tu pan ze mną rozmawia, prawda?
Przede wszystkim jest trudno mówić o Solidarności, ponieważ mało o niej wiem, więcej o niej przeczytałam, natomiast żywo jej nie dotknęłam. Ja miałam 9 lat w 80 roku. Pamiętam tylko pojawiającą się i znikającą odznakę Solidarności w klapie u taty czy w marynarce u mamy. Natomiast fascynuje mnie postać Kornela Morawieckiego jako osoby z takim kręgosłupem. Osoby, która niekoniecznie pchając się różnymi metodami do polityki, jednak istnieje i istnieć będzie. Jest to człowiek, który ma dużo do powiedzenia, który ma niesamowitą charyzmę i który ma niesamowity dorobek. O tym chciałabym, żebyśmy my wszyscy posłuchali. A że jest to sierpień, to tym bardziej właśnie dzisiaj. Niewątpliwie coś widać, że w Polsce się budzi, że młodzież chce brać czynny udział w życiu społecznym, również politycznym. Solidarność jest takim przykładem, który pokazał, że można porwać ludzi myślących Niekoniecznie w jakichś ramach politycznych, ale myślących o wolności, myślących o swobodzie, myślących o ojczyźnie. I na pewno zainteresowanie tym, co było w latach 80. wśród młodzieży dzisiaj bardzo wzrasta.
Chciałbym serdecznie przywitać pana doktora Kornela Morawieckiego. Przed rozpoczęciem wymieniliśmy parę uwag na temat naszej wspólnej historii. Ja pamiętam I-18, czyli Instytut Matematyki na Politechnice Wrocławskiej, gdzie uczyłem się, a pan doktor w tamtym czasie był wykładowcą i to znanym wykładowcą, o którym krążyły na Wydziale WPBT, czyli Wydziale Podstawowych Problemów Techniki, nawet legendy. Część kolegów rzeczywiście, jak teraz żeśmy wspomnieli, no to akurat jest nam znana i to jest akurat z grupy matematycznej obok, bo tam pan profesor wtedy uczył. Zaczynając od Solidarności, no to powiem tak, że akurat w tym czasie, kiedy Solidarność, pierwsza Solidarność powstawała, bo należy w tym momencie mówić o dwóch Solidarnościach, ta w roku 80, to ja akurat byłem na studiach na Politechnice Wrocławskiej, a pan doktor Kornel Morawiecki był w I-18, czyli w Instytucie Matematyki, gdzie akurat uczyliśmy się. Więc dla mnie postać pana Kornela Morawieckiego to jest przede wszystkim ta pierwsza, to jest nauczyciel. <laughs> To jest nauczyciel. Ale z drugiej strony również w tamtym czasie był człowiekiem o wyrazistych poglądach i znanym działaczem. Potem kwestia, że tak powiem, w tym momencie stanu wojennego i tych wszystkich rzeczy, potem trwania po stanie wojennym, a więc to już były te trudne, trudne czasy. Potem działalność publiczna już w Nowej Polsce, Solidarność walcząca, więc to jest to. Rzeczywiście w tym momencie, jeżeli zapominamy o historii, zapominamy o tym, aby pamiętać, wtedy po prostu wyzuwamy się własnej tożsamości. A to jest chyba najgorszy z możliwych scenariuszy. Jeżeli chodzi o młodych ludzi, no to trzeba im stwarzać możliwości kontaktu właśnie z takimi osobami, które w tamtym czasie ryzykowały wiele, bo nawet i życie. Praktycznie rzecz biorąc, związki zawodowe są zawsze potrzebne, no bo z jednej strony mamy pracodawcę, z drugiej strony musi ktoś reprezentować pracowników. Pojedynczy pracownik rzeczywiście może mieć czasami trudno, jeżeli pracodawca jest nieuczciwy, więc związki zawodowe na pewno są potrzebne. Natomiast jaka jest rola związków zawodowych w tej chwili, no to widać chociażby po tym, co się zaczyna dziać, czyli przygotowanie do strajku krajowego, ogólnopolskiego, a więc związki wyrażają w tym momencie niezadowolenie właśnie w imieniu pracowników.
W 80 roku na wiosnę były wybory. Takie wybory wtedy były do tego sejmu, takiego sejmu jakby no komunistycznego jeszcze i czy do Rad Narodowych, już nie pamiętam. Myśmy wzywali do bojkotu wtedy tych wyborów, ale po tych wyborach, kiedy naród właściwie wybrał komunistów, to jeden z takich wielkich wtedy felietonistów, pan Stefan Kisielewski, powiedział, że to właściwie w tej Polsce to wszystko jest zabetonowane, że się nic nie zmieni. A to było 3-4 miesiące przed właśnie sierpniem 80, tak? To była taka, jak się wtedy myliliśmy, tak? My, Polacy, sami się do swoich możliwości, swoich jakby potencjału tego, który w nas tkwi, tak? Takiego społecznego potencjału, jak się bardzo myliliśmy. Ja rozmawiam teraz parę lat temu z Andrzejem Kołodziejem. To jest taka symboliczna bardzo postać w ogóle ruchu solidarnościowego, ale też jeden z moich przyjaciół z Solidarności Walczącej, potem w konspiracji, więziony tam w Czechosłowacji, wyrzucony razem ze mną za granicę, ale rozmawiamy o tych czasach tworzenia się Solidarności. On zatrzymał, on miał wtedy, tutaj może nie ma takiego nawet młodego człowieka, może pani tam ewentualnie, tak? On miał wtedy 21 lat i zatrzymał stocznię Komuny Paryskiej. To wielki zakład, 13 tysięcy pracowników, tak? I taki można powiedzieć, no taki właśnie jeszcze nieopierzony właściwie robotnik, tak? Tak, zatrzymał tych takich starych wiarusów tam od montażu, od wszystkiego, tak? I to był przełomowy moment sierpnia 80 roku, ponieważ sama stocznia Lenina, tak, to by nie wystarczyła. Ta stocznia, pierwsze postulaty były w stoczni Komuny Paryskiej. Ale rozmawiamy z nim, ja mówię mu tak: Andrzej, no jak to jest, żebyście się zgodzili na tą rolę kierowniczą partii, na tą preambułę do statutu, wtedy 80 lata. Państwo może nie bardzo pamiętacie, o czym ja teraz nawet mówię, tak? Czy wiecie, o czym mówię? Nie, nie bardzo, bo to był, dlaczego wtedy Solidarność ustąpiła tak partii, tak? Dlaczego tak ustąpili? Po co to było, tak? Bo potem się okazało, że właściwie, że to ustępstwo takie było niekonieczne, bo a on mówi tak, no wiesz, Kornel mówi, wy tam we Wrocławiu, bo we Wrocławiu, Wrocław był takim drugim ośrodkiem, pierwszym właściwie ośrodkiem poza Wybrzeżem, który włączył się do tego solidarnościowego strajku z stoczniowcami na Wybrzeżu. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że Dolny Śląsk odegrał tu wielką rolę w tym znaczeniu, że właściwie można powiedzieć, że ten lokalny wiatr na Wybrzeżu stał się takim wichrem na Polskę. Bo dopiero jak włączył się Wrocław, potem Łódź, Warszawa, a potem Górny Śląsk, to już nie było gadania, to oni wtedy musieli już ustąpić, prawda? Wydawało się, ale pytam się, a dlaczego byście ustąpili przed takimi, jakby takimi zastrzeżeniami, tak? A on mówi tak, no wiesz, Kornel mówi, Wy mówicie tam we Wrocławiu, że popieracie nasze postulaty, tak? Ale Jurczyk też mówił, że popiera, a dzień wcześniej podpisał osobne porozumienie. Bez tego naszego głównego takiego postulatu tych wolnych związków zawodowych, tak? Tych związków zawodowych. Kto to wie, mówi, myśmy byli już zmęczeni. I tak sobie wtedy mówimy, tak sobie z nimi rozmawiamy na plaży w Gdyni, to było parę lat temu, tak sobie rozmawiamy i mówimy, że to właściwie było takie błogosławieństwo, że Wałęsa, że Jurczyk, że Sienkiewicz, takie, no Wałęsa to Państwo znacie, Jurczyk, nazwisko Państwu coś mówi czy nie? Jurczyk to jest ze strajków w Szczecinie, tak? Sienkiewicz w Jastrzębiu, na Górnym Śląsku, przywódca strajku, tak? Ja mówię, to było takie błogosławieństwo, że to byli agenci. Dlaczego? Bo gdyby to nie byli agenci, gdyby władza nie wierzyła, że już ma wszystko pod kontrolą, to by nie wyszła ta Solidarność, to by nas tam rozjechali tymi swoimi czołgami, tak jak nas rozjechali trochę parę miesięcy później, tak? Że to jest taka, że to, ale oni myśleli, że to będzie wszystko kontrolowane, że ten naród jest już na tyle podzielony, że to się zrobi osobne związki zawodowe Wybrzeża, osobne Dolnego Śląska, osobne Mazowsza, a to się z tego po paru tygodniach zrobił taki ruch no, ogólnopolski, dziesięciomilionowy, co zmienił nie tylko Polskę, zmienił Europę, zmienił świat. Bo to jest właściwie taki nasz wkład polski w ten okres tej przemiany, którego jesteśmy świadkami i właściwie jesteśmy takimi no, szczęśliwymi świadkami.
Ciągle rozmawiamy o tym, co było, jaka była tam przeszłość, tak? My jako ludzie młodzi tutaj nieliczni, wydaje mi się, jakoś się tym interesujemy i oczywiście uważam, że tak powinno też i być, ale też jako tutaj ludzie młodzi, ja odbieram jakoś tak to, co się dzieje aktualnie i z każdej strony słyszę, że powiedzmy była Solidarność, tak? Powiedzmy Solidarność Dudy jest okej, Wałęsa mówi odwrotnie i taki człowiek młody do końca teraz nie wie właściwie kto w tym czasie był tą prawdziwą Solidarnością, kto teraz jest tą prawdziwą Solidarnością, czy w ogóle ona jest. I stąd moje pytanie, bo najjaśniejszą taką postacią dla wszystkich chyba Polaków no był prezydent Wałęsa, tak? I pojawia się pytanie, czy rzeczywiście pan Wałęsa czy był Polkiem? Od tego zacznijmy. I to jest podstawa do jakiejś teraz, powinniśmy to ocenić, tak? W tym czasie teraz i podjąć jakieś kroki, tak? A w świat poszła fama, że to Wałęsa był, tak? Tym człowiekiem, który, no nie wiem, zburzył komunizm w Polsce. A okazuje się, że wcale tak nie było.
Prezydent Wałęsa był Bolkiem, no był Bolkiem, to się tego nie da ukryć. Ale ta sprawa, jakby sprawa tej przemiany naszej, to jest niesamowicie skomplikowana sprawa. Bo to jest, Państwo znacie takie różne sprawy nawet w Kościele związane z tym, prawda, z arcybiskupem Wielgusem, tam miał być wtedy metropolitą warszawskim, nie został, tak? Więc to są bardzo skomplikowane sprawy, bo proszę Państwa, bo coś takiego jednak, że ten układ, który tą transformację robił, to był układ Okrągłego Stołu i on nam nie dał prawdy. Znaczy zabetonowane, znaczy zniszczone są te archiwa w dużym stopniu i to jest bardzo trudno, znaczy akurat o panu Wałęsie się zachowały się co prawda kopie tych dokumentów, tak? Bo ale te kopie są wiarygodne, zachowały się świadectwa, także to co do tego, że był Bolkiem, to nie ma wątpliwości. To nie ma wątpliwości, to jest dla mnie oczywiste, tak? Natomiast znaczy ja mam pretensje na przykład do otoczenia pana Wałęsy, do niego samego. Ja kiedyś w rozmowie mówiłem, panie prezydencie, mówię, no przecież jakby on to przyznał się, jakby powiedział, bo to sprawa była skomplikowana, był młodym człowiekiem, to znaczy ta agentura była różnego typu agentura. Agentura była przecież, no, agentura taka, że ci tam jakoś szantażowali, że byłeś tym agentem, ale robiłeś tak, żeby im nie pomóc, tylko zaszkodzić mimo wszystko. Ta mozaika tych ludzkich postaw była niesamowita. A to, więc my nie jesteśmy w stanie odróżnić teraz tych agentów takich rzeczywiście twardych, którzy szkodzili, przeszkadzali, a tych takich jakby, no takich, którzy jakby, to jest bardzo trudne, bo ta lustracja została 24 lata po transformacji. Bo to, że nie ma porządnej lustracji, to wszystkich wina, wszystkich rządów, wszystkich prezydentów, wszystkich jakby, no to jest to wiele takich rzeczy, takich jakby zaniedbań, takich istotnych zaniedbań. Znaczy, mówi się, że akta. Proszę Państwa, no ja kilkanaście lat, może nawet 20 lat temu mówiłem publicznie, że trzeba by wystarczyło zrobić takie prawo, kazać, czyli ustawę, albo dekret taki, że wszyscy pracownicy, nie mówię o tajnych pracownikach, pracownicy, których listy były znane, wszyscy pracownicy SB, wywiadu wojskowego i tak dalej, mają obowiązek złożyć zeznanie o wszystkich swoich informatorach, tak? Czyli tajnych współpracownikach. I teraz jak nie złożą, to muszą złożyć. Jak będą złożyć, jak złożą i skłamią, jak fałszywie złożą, to idą do więzienia. A jak złożą prawdziwie, to mają wszystkie emerytury, wszystko, wszystko.
Prosta lustracja. No nikt w Polsce takiej lustracji nie przeprowadził. To nie trzeba było akt IPN-u, bo przecież wczujcie się Państwo w rolę takiego pracownika. On nie wie, co jeszcze zostało w aktach. On nie wie, co jego kolega powiedział. On nie wie, czy ten tajny jego współpracownik powiedział, że był tajny, czy nie powiedział. On by mówił prawdę. Bo on jest zagrożony, nie? On nie ma interesu. Zwolni go z przysięgi komunistycznej, a nakazać mu przysięgę wolnej Polski. Przepraszam bardzo, tak? No i to, więc takie sprawy, no to nie byłoby sprawy pana Bolka, no bo akurat o panu Wałęsie jeden z jego prowadzących SB-ków mówi, że on go prowadził. Akurat tak mówi. Już nie pamiętam nazwiska tego pana. Tak? No to potwierdza to. Potwierdza to. No oczywiście, że pan ma rację, że ten jakby no, dramat Wałęsy to jest dramat Polski, bo to jest symboliczna postać. To jest absolutnie symboliczna postać dla Polski, tak? No i to gdyby on zachował się tak godnie, nawet się przyznał, tak? To byłaby inna Polska, inny świat.